To nie jest ryż. To jest makaron. Zobacz, co pysznego zaraz z nim zrobimy. Paprykę kroimy na drobną kostkę. Cebulę kroimy na drobną kosteczkę. Cienko obranego ogórka kroimy na małą kostkę. Na taką samą kostkę kroimy żółty ser, najlepiej o wyrazistym smaku. Czas na sos. Do miski dodajemy jogurt, majonez, musztardę, najlepiej miodową, solimy i doprawiamy świeżo zmielonym pieprzem. Nie zapominamy o kilku łyżkach posiekanych świeżych ziół. Wszystko dokładnie mieszamy. Do miski wsypujemy paprykę, kawałki ogórka, cebulę, odsączoną cebulę oraz ser. Dodajemy ugotowany i ostudzony makaron. Wlewamy sos i dokładnie wszystko mieszamy. Przekładamy do miski do serwowania. Dekorujemy i wcinamy, bo sałatka nie wymaga leżakowania w lodówce. Pyszna jest jak nie wiem co. Smacznego! Grześ z MniamMniamPL.